Hej Dino, cześć Dina, jaki piękny świąteczny wieczór. Chcecie się czegoś nowego nauczyć? Okej, zatem uruchommy naszą maszynę i zobaczmy, czego nauczymy się dzisiaj. Będziemy uczyć się o kolorach. I będziemy ozdabiać naszą choinkę. A do tego potowarzyszy nam pociąg Ted. Jak wam się podoba, moje kochane dinozaury? Hej Ted, widzę, że nie możesz doczekać się naszej przygody. Ale zanim wyruszymy, potrzebujemy czegoś do ogrzania. Czapeczki i szaliki. Teraz jesteśmy gotowi do podróży. Wskakujcie, dinozaury. Zobaczcie, co my tu mamy. Niebieskie kuleczki. Czy nie są piękne? Te kuleczki będą naszymi bombkami. Weźmy je ze sobą. Okej, Ted, ruszamy dalej. Zobaczcie, serduszka. Te serduszka są czerwone. Weźmy je ze sobą. Wspaniale, Ted. Jedźmy dalej. Wow, czy widzicie to samo co ja? To są lampki choinkowe. Są wielokolorowe. Weźmy je ze sobą. Zobaczcie, przyjaciele, nasza choinka. Teraz możemy zacząć ją dekorować. Zobaczmy, jakie dekoracje zebraliśmy dzisiaj. Niebieskie bombeczki, czerwone serduszka i kolorowe lampki choinkowe. Wspaniale, moi przyjaciele, jaka piękna choinka! Spisaliście się na medal. Ted, bardzo ci dziękujemy za pomoc. Wesołych świąt, moi kochani!
Hej Dino, cześć Dina. Już niedługo święta Bożego Narodzenia. Czy chcecie się czegoś dziś nauczyć? Doskonale. Zatem naciśnijmy przycisk i dowiedzmy się, czego nauczymy się dzisiaj. To kierunki. Ciekawe, co będzie dalej. Choineczka i nasz ulubiony park. Zatem ruszamy. Ależ piękna choinka. A tu mamy nasze dekoracje. Dzisiaj nauczymy się o kierunku w lewo, w prawo, do góry i w dół. A teraz, moje kochane dinozaury, powieście bombki na dole naszej choinki. Brawo, to jest właśnie dół. A teraz powieście bombeczki na środku naszej choineczki. Doskonale, to jest środek. A czy możecie powiesić je po lewej stronie? Brawo, to jest właśnie lewa strona. A teraz powieście bombeczki po prawej stronie. O, o! Wszystko w porządku, Dina? To była lewa strona, a musimy powiesić je po prawej. Brawo, to jest właśnie prawa strona. Mam dla was jeszcze jedną dekorację do powieszenia. To gwiazdka, która będzie na samej górze choineczki. Możecie ją tam umieścić, moje dinozaury? Wow, ta choinka wygląda świetnie. Powtórzymy teraz, czego się nauczyliśmy. Dół, środek, lewo, prawo i góra. Wesołych świąt, moje kochane dinozaury! Do zobaczenia w następnym odcinku! Cześć, Dino, jak się miewasz? Czy chciałbyś dzisiaj pograć w piłeczki? Doskonale! Zatem zaczynamy. Czerwony. Czy widzisz, które schody są czerwone? Tak jest, Dino. Teraz możesz puścić piłeczkę po schodach do kubeczka.
Pomarańczowy. Czy widzisz pomarańczowe schodki? Chwila, moment. To są zielone schodki. Świetnie! Popchnij piłeczkę tak, żeby wpadła do pomarańczowego kubeczka. Zielony. Widzisz już zielone schodki? Tak jest, Dino. To są zielone schodki. Niebieski. Widzisz już niebieskie schodki? Idealnie! Pchnij piłeczkę, ona wpadnie do niebieskiego kubeczka. Świetna robota, Dino! Ukończyłeś naszą grę na piątkę! Nauczyliśmy się tylu kolorów! Czy chciałbyś się powtórzyć? Czerwony, pomarańczowy, zielony, niebieski. Do zobaczenia wkrótce, moi przyjaciele! Cześć, Dina. Cześć, Dino. Zobaczcie, jak wiele chmurek mamy dzisiaj na niebie. Czy chcielibyście na nie popatrzeć? Doskonale. Zatem zaczynajmy. Spójrzcie na niebo, jest ich więcej.
Hej, te chmurki wyglądają jak cyferki. Jeden, dwa, trzy. Jestem pewien, że mamy tutaj więcej chmurek. Wejdźmy na tą górkę i poszukajmy ich. Nie ma co się śpieszyć, to nie wyścig. Zobaczcie, jest więcej chmurek. Cztery, pięć, sześć. Doskonale.
O?
Jeszcze trochę i będziemy na samym szczycie.
O?
Wow, ale widok!
O?
Widzicie jeszcze jakieś chmurki? Tam są. Siedem, osiem i gwiazdka.
O?
Dziewięć, dziesięć. Te chmurki są niesamowite. Doskonale.
O?
Nauczyliśmy się liczyć dzięki nim. To wspaniałe. Powtórzmy te numery.
Aha.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ale mieliśmy dzisiaj mnóstwo zabawy, przyjaciele. Do zobaczenia następnym razem.